Nie ma rozliczeń PiSu i raczej nie będzie, ponieważ to, czego jesteśmy świadkami, to jest raczej spektakl dla naiwnych niż realne rozliczenia. Premier, minister sprawiedliwości wrzucają filmy do sieci i na tym się te rozliczenia kończą. A więc to niestety smutny spektakl, nie na to umawiali się wyborcy z tymi, których wybrali do rządzenia. A więc, szanowni państwo, sprawa Ziobry trwa nadal. Zbigniew Ziobro złożył kilka dni temu propozycję prokuraturze. Stwierdził, że może odpowiedzieć na pytania polskiej prokuratury w trybie konsularnym, ale z Budapesztu albo z Brukseli. Na to prokuratura odpowiedziała, że nie ma takiej możliwości, a więc no, wszystko wskazuje na to, że Ziobro no, jednak będzie musiał się um, zmagać czy stawić czoła um, jakiemuś nakazowi aresztowania. E, Pytanie, co się stanie dalej, czy Ziobro złoży jakiś wniosek o azyl na Węgrzech. Natomiast no, na razie to wygląda tak, że Ziobro w, do Polski wracać nie zamierza, e, obraża premiera, obraża rząd, twierdzi, że właściwie to Donald Tusk jest przestępcą, że on jako minister sprawiedliwości, prokurator generalny ścigał Tuska za korupcję, za różne inne przestępstwa, tylko że opinia publiczna o tym nie wie, że właściwie to polski rząd to są fujary, dlatego że w, nie potrafią go sprowadzić do Polski. No i można powiedzieć, że w Ziobro sobie bryka, tak? A więc mamy z jednej strony Ziobry, który sobie bryka, który właściwie pokazuje, że państwo jest bezradne i że polskie państwo nie może właściwie niczego zrobić. Z drugiej strony mamy premiera Donalda Tuska, który z kolei cieszy się z tego, że Ziobro ucieka i mówi żartobliwie, sarkastycznie, ale zdaje się, że sprawia mu to jakąś tam przyjemność, że Ziobro, jak się zmieni władza na Węgrzech, to ucieknie na Białoruś, tak? Znaczy, no i w tym samym czasie mamy jeszcze ministra sprawiedliwości, który wrzuca jakieś filmiki do sieci, a więc żurek podano, jakaś wymiana zdań dotycząca potraw polskich i węgierskich. No i to są rozliczenia. Znaczy to wszystko wygląda naprawdę niezwykle mało poważnie. No i niestety z czegoś, co miało być naprawdę jakimś fundamentem odnowy w Polsce, zrobiono de facto no jaja, po prostu jakiś spektakl dla naiwnych, do tego jeszcze spektakl nieśmieszny, nieciekawy i bardzo słabo wyreżyserowany, ponieważ no, ci aktorzy w tym spektaklu no niestety coraz bardziej zniechęcają do siebie. A więc no, ja osobiście jestem zdziwiony zachowaniem Zbigniewa Ziobry. No bo mamy we Francji sprawę w, może nie analogiczną, ale to dość podobną. Tak? Mamy Sarkoziego, byłego prezydenta, którego skazano w pierwszej instancji i skazano go na więzienie, tak?
No i Sarkozy też mógł przecież wyjechać z Francji, mógł gdzieś tam się ukryć w Stanach Zjednoczonych, czy, czy gdziekolwiek, tak? Miał takie możliwości. Nie zrobił tego, właściwie postąpił wręcz przeciwnie, tak? Postąpił całkowicie odwrotnie, czy postanowił pójść siedzieć, a więc posiedział trzy tygodnie, w końcu wyszedł przed apelacją. No i właściwie całkowicie inaczej niż Ziobro. Sarkozy nie podważał funkcjonowania państwa, tylko twierdził, że on jest niewinny, że on to udowodni, że jest niewinny, ale poddał się w decyzji sądu, poddał się decyzji państwa, tak w żaden sposób nie uciekał przed tą decyzją. No i prawdę powiedziawszy, zyskał sympatię ludzi, no bo postąpił jako państwowiec, tak, były prezydent, okej, nie wiadomo, czy jest winny, czy jest niewinny, został skazany w pierwszej instancji, no w sposób niezwykle wątpliwy, to jest jedna rzecz, ale jednak, ponieważ skazano go no, na, na więzienie, to poszedł siedzieć z własnej woli, dobrowolnie. Najpierw udał się do prokuratury, gdzie usłyszał, gdzie ma być osadzony, potem ym, kilka dni później z własnej woli udał się do miejsca swojego osadzenia. Tam przebywał trzy tygodnie, dopóki sąd apelacyjny nie wypuścił go z więzienia przed apelacją, a więc wszystko odbyło się zgodnie z prawem, wszystko odbyło się, można powiedzieć, legal artis i wszystko jest cacy. No i Sarkozy na tym zyskał. Naprawdę na tym zyskał politycznie. Kto wie, czy nie będzie kolejnym prezydentem Francji, to jest, to jest bardzo możliwe, ponieważ przy jego poparciu, które rośnie, to jest prawdopodobne, to jest możliwe i prawdopodobne. A co zrobił Ziobro? Znaczy, ja osobiście trochę Ziobrę nie rozumiem. No bo przecież było oczywiste, że przecież nikt mu żadnej krzywdy nie zrobi, tak? Jakby wrócił do Polski, nawet jeśli by go aresztowano, to przecież wiadomo, że byłby w tym areszcie więźniem niezwykle szczególnej troski, tak? Natomiast on postanowił nie wracać do Polski, no i w tym samym zrobił, zrobił z siebie uciekiniera tchórza, tak? No bo przecież no, skoro ucieka, skoro nie wraca, no to coś jest na rzeczy, coś ma na sumieniu, są jakieś powody, które powodują, że się boi, że nie wraca, tak? A więc no, tutaj z pewnością to, to przegrał, tak? Przegrał tą narrację, a mógł ją, no mógł ją wygrać, a przynajmniej nie przegrać, wracając do Polski, tak? Nawet jeśli uważa, że prokuratura jest nielegalna, nawet jeśli uważa, że Donald Tusk zmontował jakąś dyktaturę, to tym bardziej powinien wrócić do Polski i walczyć z tą straszną dyktaturą, z tą prokuraturą nielegalną, udowadniać swoją niewinność, no i budować swój kapitał, tak? To jeśli myśli o tym, żeby być liderem czegoś, tak powinien postąpić. A więc, to więc w mojej opinii zachowanie Ziobry jest o tyle nie, niepoważne i niemądre, że właściwie wracając do Polski tylko by zyskał. Nawet idąc siedzieć na chwilę by zyskał i nie za bardzo widzę, co tak naprawdę zyskuje, uciekając na Węgry i czego tak naprawdę się boi. No chyba że boi się kogoś, kogoś, czegoś. Chyba że to jest tak, że PiS nie chce, żeby on wracał, bo za dużo wie i tak jest układ, że on zostaje tam, No bo jakby wrócił do Polski, to kto wie, może poszedłby na jakieś układy z kimś, może powiedziałby o kilka słów za dużo i być może, no właśnie, kto wie, może by skończył jak Barbara Skrzypek albo jak Andrzej Lepper, no bo teraz się okazuje, że Leppera zamordowano, tak twierdzi Kaczyński. W ogóle ciekawa ta wypowiedź Kaczyńskiego, bo Kaczyński twierdzi, że zamordowali Leppera ludzie z jego środowiska, bo chciał powiedzieć, jak to było naprawdę pod koniec ich rządów. No to takie trochę dziwne, no bo ze środowiska czyjego PiSu, tak? Czy, i co chciał powiedzieć? No przecież Lepper mówił przez cały czas, że jest ofiarą Kaczyńskiego, Ziobry i Kamińskiego, tak? A tu mówi raptem Kaczyński, że Lepper został zamordowany, bo chciał powiedzieć, jak to było naprawdę i że zamordowali go ludzie z jego grupy. No to nie wiem, czy Kaczyński się do tego przyznał, że to zamordował go PiS, czy nie wiem, jak mamy w ogóle rozumieć tą wypowiedź. No faktem jest, że raptem wraca sprawa Leppera. Ja też osobiście uważam, że to samobójstwo jest, no, troszkę naciągane. Jakoś nie chce mi się w to wierzyć, że Lepper, że Lepper się powiesił. Nie wiem, nie mam dowodów, ale jakoś trudno mi się w to, trudno mi się w to wierzyć. Nie kupuję tego tak do końca. Okej, zostawmy. Natomiast faktem jest, że zachowanie Ziobry jest, no, jest albo jest nieracjonalne, bo zyskałby o wiele więcej wracając do Polski niż uciekając, albo wręcz przeciwnie, jest tak po prostu, że Ziobro y, czegoś się obawia, czyli czegoś, kogoś, jakiś, jakiś, jakiś jakby swoich kompanów, ludzi, których może opłacał, albo ludzi, którzy, którzy opłacali jego. No i jest pewien układ, że Ziobro siedzi za granicą, do Polski nie wraca, yy, no i robi ten yy, nieśmieszny cyrk, no bo jakby innej opcji nie ma. Natomiast jeśli Ziobro robi cyrk, no to państwo też robi cyrk, no niestety. No bo to jest tak, że mamy dwadzieścia sześć mm, zarzutów, a więc dwadzieścia sześć potencjalnych bardzo poważnych przestępstw, w tym y, kierowanie, tworzenie, stworzenie i kierowanie grupą przestępczą, no to są bardzo poważne sprawy. Defraudacja pieniędzy, nadużywanie władzy, no i sprawy związane z Pegasusem, nielegalne finansowanie, inwigilacja, to są bardzo poważne oskarżenia. No i ja rozumiem, że jeśli ktoś jest oskarżony o tak poważne rzeczy, no to państwo robi wszystko, żeby go ściągnąć. I jakoś nie rozumiem tego samozadowolenia Tuska, że Ziobro ucieka. No bo jeśli on jest oskarżony o tak poważne rzeczy, jeśli on zrobił takie straszne rzeczy, o jakie go oskarżają, no to sorry, to, że on ucieka, to jest blamaż dla państwa. I to jest kwestia sprawczości państwa. No jeśli państwo takiego strasznego bandytę, który zrobił takie straszne rzeczy, wypuszcza i nie potrafi go sprowadzić, nie potrafi go osądzić, no to jest niewiarygodne.
I naprawdę, jak ja słyszę Tuska, który się cieszy z tego, że Ziobro ucieka na Węgry, a może na Białoruś, to to jest trochę niepoważne, no bo premier jest od tego, żeby mieć sprawczość, premier jest od tego, żeby zapewnić Polakom poczucie sprawiedliwości. Jeśli jakiś taki straszny bandzior zrobił takie straszne rzeczy, no to musi być w Polsce osądzony, tak? I no nieważne, że gdzieś jest tam na Węgrzech, nieważne, że ktoś mu dał jakiś tam azyl, no trudno. No to wtedy się wysyła ludzi, którzy go sprowadzają, tak? To w taki czy inny sposób. I ja nie rozumiem tego argumentu, że no tak Polska nie robi. Znaczy, sorry, tak robi Francja. Francja sprowadza bandziorów, którzy kierują grupami przestępczymi z całego świata. Ostatnio sprowadzono gościa z Rumunii, ale przecież sprowadzają również z Maroku, z Tunezji, z Algierii, tak? Po prostu. Ukradłeś, zabiłeś, e, zrobiłeś coś złego, co szkodziło państwu, jego obywatelom, e, państwo francuskie cię sprowadzi. E, to robią Francuzi, to robią Amerykanie, to robią Brytyjczycy, to robią Turcy, to robią Izraelczycy, a Polacy nie mogą tego robić, no bo to jest nie, nieeleganckie. Nie rozumiem tego, w czym Polacy są gorsi od Turków, Francuzów, Amerykanów, Izraelczyków, Brytyjczyków i tak dalej. Nie rozumiem, ale okej. Natomiast proszę zrozumieć to, że państwo, które nie potrafi sprowadzić kogoś, który jest oskarżony o takie poważne rzeczy, jest po prostu śmieszne i niewiarygodne. No bo albo ktoś jest strasznym bandziornem, tak, strasznym bandytą i zrobił rzeczy złe i wtedy my go sprowadzamy, go sądzimy, albo po prostu to jest jakiś spektakl, tak, jakiś niepoważny spektakl yy, i jakby nie warto się tym jakoś tam przejmować. A więc no, ja mam takie wrażenie, że to faktycznie nie jest spektakl i yy, jeśli Sejm się zgodził na aresztowanie Ziobry, to tylko dlatego, bo wiedzieli dokładnie, że Ziobro nie wróci. No bo by się jeszcze okazało, jakby go w, zatrzymali, aresztowali, żeby go tam rozbalała główka albo coś i by się okazało, że to jest wina prokuratury, Tuska, yy, dyrektora więzienia, aresztu czy tak dalej i byłby kłopot, tak? Natomiast ponieważ było poczucie, że Ziobro nie wróci, to się można było zgodzić na jego aresztowanie i to jest, to, to jest niepoważne, tak? Po drugie, mi się bardzo nie podobają te filmiki, które wrzuca minister Żurek i premier Tusk. Znaczy, yy, to jest niepoważne, tak? Znaczy, to nie jest jakiś tam spektakl, jakieś przedstawienie, tylko to są normalne czynności. Yy, jeśli ktoś ukradł, jeśli ktoś jest bandytą, minister sprawiedliwości, prokurator generalny robi swoje, ewentualnie robi konferencję prasową, żeby poinformować opinię publiczną o czymś, tak? Na przykład o tym, że został jegomość zatrzymany, że postawiono mu zarzuty, że stanie przed sądem tego i tego dnia i tak dalej, ale nie robi takich cyrków w internecie. Żurek podano, nie wiadomo co, znaczy to nie, to, to nie są filmiki godne ministra, tak? To nie jest poważne. Znaczy jak to wygląda w ogóle, to jakby to ujawnia, jakby, no nie wiem, jak, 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 jak jakąś smutną twarz spektaklu, niepoważnego spektaklu, niepoważnego człowieka, tak?
No tak samo jak postępuje Tusk. Tusk nam wrzuca filmiki, no fajny ten żurek, tak, smaczny ten żurek i to jest pierwsze danie, i będzie drugie danie, i trzecie danie, i dwudzieste piąte danie, jeszcze deser. Ale no, to czy to jest niepoważne, tak? No sorry. Są bandyci, tak? Są złodzieje, trzeba ich ścigać po prostu, a nie robić jakieś cyrki w internecie, to, to jest niepoważne. I tak nie zachowuje się premier poważny, tak nie zachowuje się minister, to, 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 to jest śmieszne, znaczy to jest śmieszne, smutne, groteskowe i to jakby oddaje, znaczy w ogóle obraz tego, co się dzieje i pokazuje, że to jest jakiś tam spektakl dla naiwnych. Yy, tak samo jak dowiedzieliśmy się kilka dni przed yy, konwencją Platformy Obywatelskiej, która stała się Koalicją Obywatelską, yy, że podsłuchiwano córkę i żonę Tuska. A czy dwa lata po objęciu władzy Tusk odkrył, że podsłuchiwano jego żonę i jego córkę, tak? Przecież to było oczywiste, że chodziło o to, żeby podkręcić atmosferkę, tak? Chodzi, chodziło o to, żeby podkręcić atmosferkę przed konwencją. No i później wiadomo, różnego rodzaju informacje o w, złodziejskim procederze przy działkach przy C P K z udziałem PiSu, umoczeni ludzie PiSu, Robert Telus, być może Marcin Horała, zobaczymy jak to się rozwinie, inni prominentni politycy PiSu, tak umoczeni w tej, w tej aferze. Natomiast no, rozliczenia powinny mieć charakter obiektywny, a nie polityczny. Znaczy, i mi się to nie podoba. Znaczy, ja nigdy nie chciałem jakiejś tam zemsty na kimś. To nie chodzi o to, żeby się mścić na tym czy innym ugrupowaniu, bo ja PiSu nie lubię. Nie. Ja z PiSem walczę, ponieważ obiektywnie, obiektywnie rzecz biorąc, PiS stał się organizacją przestępczą. Znaczy, poziom złodziejstwa, którego dopuścił się PiS, yy, sieć, którą PiS zbudował, sieć różnych powiązań polityczno-biznesowych, yy, grup przestępczych z politykami, z biznesem. Przecież yy, sama selekcja Nawrockiego yy, na kandydata na prezydenta Polski, jakieś powiązania właśnie PiSu z grupami przestępczymi, tak? Jakieś flirtowanie właśnie z tą skrajną prawicą, z tymi neonazistami, którzy wiadomo, że zarabiają na swoją działalność i na życie przemytem narkotyków, działalnością przestępczą. A więc PiS stał się organizacją przestępczą i dlatego mm, oczekuję, że ta organizacja będzie ścigana w związku z tym. Ale tu nie chodzi o to, żeby robić jakiś tam spektakl, tak? I wykańczać tego czy tamtego polityka i robić to w odpowiednich momentach y, dla, wygodnych dla tego czy innego polityka. To znaczy nie, nie, nie na tym to polega. A więc no, prawda jest taka, że y, rozliczenie Ziobry po prostu to, to jest jakiś spektakl, no bo y, jeśli państwo nie może go sprowadzić do Polski, to jest państwo niepoważne. I naprawdę, czy ja, ja nie rozumiem y, Tuska i jego samozadowolenia, kiedy nam Tusk mówi, że ja mam się cieszyć z tego, że PiS już nie rządzi i że ci ludzie uciekają, tak?
No nie, no ja się z tego nie cieszę. No to nie jest powód do radości. Znaczy, znaczy nie rozumiem, znaczy ja się mam cieszyć z tego, że odsunięto od władzy złodziei i gangsterów i że ci gangsterzy i złodzieje pouciekali w nowemu państwu? Czy no, jakby nowej grupie rządzącej? Czy to, to jest powód do radości? To chyba nie za bardzo, tak? Tak samo jak mówi mi Tusk, że i, i się z tego cieszą, że ha, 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 Ziobro jest teraz na Węgrzech, ale ucieknie tam na Białoruś i tam będzie z Tomaszem Schmidtem sobie przebywał. No, no, no straszne to, że sobie tam Ziobro będzie z Tomaszem Schmidtem, szpiegiem, tak, zdrajcą, wódeczkę popijał. No to no faktycznie, no to, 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 to straszna kara dla tego Ziobry. Nie? No, no, znaczy, no, i to jest powód do radości? Znaczy, prawda jest taka, że państwo poważne, yy, takiego kogoś jak Tomasz Schmidt po prostu likwiduje, tak? Znaczy, to jest zdrajca, yy, to jest szpieg i dla przykładu taki ktoś po prostu powinien ponieść konsekwencje. A więc powinien gdzieś tam się, nie wiem, powiesić, być znaleziony, yy, nie wiadomo gdzie, tak? Yy, w sytuacji kompromitującej, w, z, z kilogram narkotyków, tak? I, i, i koniec, tak? Tak powinien skończyć taki Tomasz Schmidt. Skompromitowany, zlikwidowany, koniec, kropka. I to nie jest jakiś... Yy, to jest jakiś tabu, tak? Francja w, w, zlikwidowała wszystkich zamachowców, którzy dopuścili się zamachów we Francji. Tak samo likwiduje zdrajców, tak robią Amerykanie, tak robią Rosjanie, tak robią Izraelczycy, Brytyjczycy. Tak to działa, tak, to takie są reguły gry, tak? A więc jeśli taki Schmidt zdradził Polskę, zaszkodził Polsce, i no to sorry, ale on jest na Białorusi, wrzuca sobie jakieś filmiki na Telegramie i Tusk się z tego cieszy, że on jest na Białorusi. Znaczy, no, nie, no, to, to nie jest powód do radości, to jest jakby powód do smutku, że polskie państwo sobie z tym gościem nie poradziło, tak? Najpierw go nie wykryło, a potem nie potrafiło go po prostu wyłączyć, tak? I to jest, to nie jest powód do radości, to jest powód raczej do wstydu. I jak ja słyszę Tuska, który mi mówi, że ha, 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 ale za chwilę zmieni się władza na Węgrzech i Ziobro ucieknie do Schmidta na Białoruś. To co, to jeszcze wam kolejny ucieknie? I z tego się cieszycie? Znaczy nie, to jest, to jest, to jest jakieś niepoważne, tak? A więc, no niestety, ale ja widzę, że te rozliczenia to, to jest jedna wielka po prostu bzdura, tak? Nie ma żadnych rozliczeń, nie będzie rozliczeń. Yy, to jest po prostu pewien spektakl dla naiwnych. To jest mi z tego powodu bardzo przykro, bo jednak yy, PiS powinien być zorganizowany jako organizacja przestępcza i to nie chodzi o poglądy prawicowe, to chodzi o działalność przestępczą. Widzimy, że Fundusz Sprawiedliwości to są naprawdę bardzo poważne afery. Niektórzy dziennikarze mówią o, o tym, że z tego funduszu finansowano portal W P, że W P w, no de facto robił kampanię Jakiemu w dwa tysiące osiemnastym roku w kampanii samorządową w Warszawie.
Jakoś tego tematu nikt nie podejmuje. A więc to są, to są bardzo poważne afery. To są, to są defraudacje miliardów, tak? Ze spółek Skarbu Państwa, z Orlenu, różnego rodzaju umowy dziwne, fuzja Orlenu z Lotosem, jakieś miliony, które poszły na wenezuelską ropę, która nigdy do Polski nie, nie trafiła i różnego rodzaju potężne afery, tak? Przejmowanie nieruchomości, gruntów i tak dalej, i tak dalej. I to jest, znaczy rządy PiSu to jest jedno wielkie złodziejstwo. No o czym my mówimy? O wyborach kopertowych, tak? O tym, że ktoś tam z agencji nieruchomości e, ze strategicznych e, kupował jakieś tam agregaty i e, na tym kasował jakby w potrójną stawkę, jakieś łapówkarstwo, jakichś tam właśnie kieszonkowców i tak dalej. A gdzie są te wszystkie wielkie afery? O tym się jakoś nie mówi, tak? A więc y, mówi się o Ziobrze. Tak się go rozlicza, że Ziobro jest na Węgrzech i właściwie się śmieje z państwa i mówi, a fujary, fujary, to Tusk jest złodziejem, tak? A nie ja. Wrócę i pozamiatam. A wrócę, jak będzie praworządność, właściwie wrócę wtedy, kiedy będę chciał wrócić. Yy, tak więc to, to wszystko wygląda bardzo niepoważnie i już nawet jeśli mm, zostawimy te sprawy moralne, etyczne, no to, no przepraszam, ale żyjemy w bardzo ciężkich czasach. Znaczy mamy domniemane akty dywersji, no jednak bomba na torach kolejowych to jest zamach terrorystyczny, jest zagrożenie dla państwa, bardzo poważne. Yy, mamy wroga na wschodzie, nie wiadomo, co się wydarzy. Yy, no i tak, jak ja mam uwierzyć w to, że państwo, które nie prowadzi, nie potrafi sprowadzić dwóch, dwóch gościów, tak? Romanowskiego i Ziobry, którzy są takimi wielkimi bandziorami, tak? I oni są w Budapeszcie i wiadomo, gdzie oni są, gdzie oni mieszkają i co robią. I to państwo nie potrafi tych ludzi sprowadzić, tak? Ich osądzić. To jak ja mam, ja mam wierzyć w to, że to państwo, jego służby są w stanie nas obronić przed zamachami, yy, przed dywersją, przed wojną hybrydową? Jak ja mam w to uwierzyć, tak? No bo ja słyszę, yy, mówi mi jeden minister z drugim, że nigdzie na świecie ci ludzie, którzy podłożyli bombę w Polsce, nie będą bezpieczni. No nie wiem, no. No na przykład Ziobro jest bezpieczny w Budapeszcie. Nie? Yy, Romanowski też, a z kolei Schmidt sobie siedzi na Białorusi. I teraz się pytam pana premiera, czy jak ci zamachowcy domniemani yy, uciekną na Białoruś, to się z tego ucieszy, że oni uciekli na Białoruś i że właściwie jest fajnie, bo yy, oni już nie są w Polsce, tylko są na Białorusi i trzeba się z tego cieszyć. A więc to jest niepoważne. Znaczy, albo ktoś jest przestępcą, dopuścił się przestępstw, tak?
I mm, traktujemy go jak przestępcę, a więc prowadzi się przeciwko niemu sprawy, yy, jest sprowadzany i państwo robi, co powinno zrobić, żeby go sprowadzić. Nawet jeśli trzeba go zapakować do bagażnika i go przywieźć do Polski, no to od tego są służby, żeby to zrobić. No bo państwo musi pokazać, że jest wiarygodne, tak? No bo co to jest za państwo, na które każdy może napluć? Znaczy, co to jest za sprawiedliwość, kiedy taki Ziobro yy, czy Romanowski wyjeżdża z Polski, bo ma immunitet i mówi, że właściwie to ma to wszystko w tyle, że to państwo to właściwie nic nie jest warte, że to premier jest złodziejem i że tak naprawdę to on sobie drwi z tego i nazywa premiera i tą władzę fujarami. No i ma trochę racji, no bo, no bo jak, no. Tak to wygląda. Cóż z tego, że postawili mu jakieś zarzuty, jak nie można tego egzekwować. I nawet nikt nie próbuje tego egzekwować. Cóż z tego, że jakiś tam szpieg uciekł na Białoruś i nic się nie dzieje. On powinien ponieść konsekwencje. Taki ktoś, taki Schmidt, tak? Tak, żeby inni widzieli, co się dzieje, jak się zdradza Polskę, tak? Tak działa poważne państwo. I ja mówię raz jeszcze, skoro tak robi Francja, tak robi Izrael, Wielka Brytania, Amerykanie i tak dalej, to dlaczego Polacy nie mogą tak robić? Że Polska jest czymś gorsza od, od Francji, od nie wiem, Wielkiej Brytanii, od Izraela? Jesteśmy, nie wiem, jakoś gorsi? Znaczy, żyjemy w świecie brutalnym i trzeba tego świata się trochę dostosować i zrozumieć, jakie tutaj panują reguły gry. A więc no, nie no, albo po prostu mamy do czynienia z niezwykle nieudolną władzą, albo po prostu ktoś z nas kpi, tak? No bo te rozliczenia Ziobry po prostu wyglądają jak jakiś spektakl. Yy, Jest dla mnie zagadką, dlaczego Ziobro nie wraca do Polski. No mówię, znaczy moim zdaniem skorzystałby na tym kilkukrotnie, jakby wrócił do Polski, bo yy, zrobiłby z siebie ofiarę i na tym by korzystał, ale nie wraca. Natomiast państwo powinno po prostu go sprowadzić, tak? Jeśli trzeba, to siłą. A więc albo jest przestępcą i się go sprowadza i się go osądza, albo to jest jakiś tam spektakl, tak? Natomiast no, tutaj chodzi o wiarygodność państwa wobec obywateli, wobec partnerów. Jak państwo, które nie potrafi sprowadzić jednego człowieka, który podobno jest takim wielkim bandytą, wiadomo gdzie on jest, ma przekonywać obywateli, swoich obywateli, partnerów i wrogów też, że potrafi skutecznie się bronić, tak? Znaczy, jeśli Polska nie sprowadzi Romanowskiego Ziobry, yy, jeśli nie zrobi coś ze Schmidtem, no to jak ja mam wierzyć w to, że w razie jakiejś agresji rosyjskiej to państwo, ci politycy będą w stanie prowadzić jakąś skuteczną obronę naszego państwa? Ja mam z tym problem. A więc, szanowni państwo, no niestety mamy problem, no bo to, co się dzieje, to jest jakiś tam spektakl, tak?
Ewidentnie nie ma woli rozliczenia poprzedników. Ewidentnie. To się nie dzieje. To się nie dzieje. Jeśli są jakieś rozliczenia, to są rozliczenia właściwie afer, można powiedzieć aferek. Dlaczego dowiaduję się o sprawie W P od youtuberów, dziennikarzy? Dlaczego ta sprawa nie jest prowadzona przez prokuraturę? Jeśli są podejrzenia o to, że jakieś medium prało pieniądze, o to, że jakieś medium robiło komuś kampanię wyborczą, że brało jakieś pieniądze publiczne, to gdzie są śledztwa? Nie ma, tak? To jest niepoważne. Ja się nie godzę na to, żeby być jakimś po prostu uczestnikiem spektaklu yy, dla naiwnych. No nie. Znaczy, frajerem nie jestem i nie będę, tak? A więc albo ta władza faktycznie chce rozliczać bandytów, albo chce robić show. Ale jak chce robić show, no to beze mnie i bez mojego poparcia. No bo ten show po prostu jest szkodliwe dla Polski. Yy, no i przede wszystkim jest, jest nieuczciwy, tak, wobec wyborców. I tu nie chodzi o to, żeby robić politykę i bić pianę, tylko chodzi o to, żeby bandytów rozliczyć. A ja mam takie wrażenie, że Żurek z Tuskiem po prostu biją pianę. Ale nade wszystko żyjemy w czasach niezwykle skomplikowanych i niebezpiecznych. I chyba powinno zależeć politykom, tak opozycji jak rządzącym, żeby polskie państwo było wiarygodne i potrafiło się bronić. I żeby to państwo było wiarygodne dla swoich obywateli, ale dla partnerów i dla wrogów też. No bo jeśli wróg nasz widzi, że nasze państwo właściwie nic nie może, a premier cieszy się z tego, że jakiś bandyta uciekł za granicę i tam jest, i to cieszy pana premiera, a jakiś minister wrzuca sobie jakieś filmiki yy, dotyczące Żurka i że Żurek jest fajny, no to nie wiem, czy takie państwo brzmi yy, odstraszająco dla, dla Putina. No, moim zdaniem nie za bardzo. A więc być może warto sobie postawić pytanie, czy ten spektakl dla naiwnych już nie szkodzi naszemu bezpieczeństwu. Bo moim zdaniem tak. Bo pokazuje bezradność państwa, pokazuje głupotę polityków, no i pokazuje też brak wiarygodności, tak? A więc zastanówcie się, politycy, czy ten wasz spektakl nie szkodzi już po prostu Polsce. Bo moim zdaniem szkodzi. Ale faktem jest, że no niestety, ale rozliczeń nie ma, nie było, nie będzie, PiS nie będzie rozliczony, a my jako wyborcy zostaliśmy oszukani i jeszcze bierzemy udział w jakimś spektaklu dla naiwnych, który jest nie tylko nieśmieszny, groteskowy i żałosny, ale do tego jeszcze szkodliwy dla Polski, dla nas, bo to po prostu szkodzi w nasze bezpieczeństwo. Takie są fakty, niestety. A więc dziękuję Państwu za wysłuchanie tego nagrania. Tych, którzy uważają, że jest ono cokolwiek warte, zachęcam do polubienia go. Zachęcam również do lajkowania moich profili w sieci. Zachęcam do subskrybowania mojego kanału na YouTubie. Dziękuję za wszystkie subskrypcje, dziękuję i proszę o więcej. Przypominam również o możliwości kontaktu ze mną na portalach społecznościowych, czy na przykład za sprawą maili.
Pierwszy to stefanik kropka zbigniew małpa laposte kropka net, drugi to zbyszek kropka stefanik małpa gmail kropka com. Można również kontaktować się ze mną na portalach społecznościowych, na przykład na Messengerze. Dziękuję Państwu za uwagę i zapraszam na swoje kolejne filmy, na swoje kolejne rozmowy. Zapraszam dzisiaj na moją rozmowę z Tomaszem Kowalczukiem. Będziemy właśnie rozmawiali o sprawie Ziobry, o tym spektaklu dla naiwnych. Tymczasem dziękuję Państwu za poświęcony czas. Do usłyszenia. Do zobaczenia.